Szanowni Państwo, dzień dobry. Nazywam się Bogumił Pahl. Chciałem Was serdecznie zaprosić na szkolenie w dniu 1 czerwca bieżącego roku. Szkolenie będzie dotyczyło tematyki postępowania podatkowego w gminie i oczywiście związanego z tym postępowania w sprawie zmiany decyzji podatkowych w trakcie roku podatkowego. Podczas szkolenia omówimy poszczególne tryby postępowania, powiemy o postępowaniu w związku postępowaniu wznowieniowym, powiemy o postępowaniu w sprawie zmiany decyzji w trybie artykułu 254, omówimy na konkretnych przykładach sytuacje, kiedy stosujemy tryb wznowieniowy, kiedy stosujemy tryb zmiany w trybie artykułu 254. Powiemy ponadto o postępowaniu dotyczącym dowodów, a zatem omówimy sobie, jakie kluczowe dowody w naszych postępowaniach podatkowych należy zebrać, jak poszczególne czynności dowodowe przeprowadzić. Powiemy krok po kroku na temat postępowania w sprawie ustalenia wysokości zobowiązania, w sprawie określenia wysokości zobowiązania podatkowego. Nadto, moi drodzy, będziemy mówili na temat bieżących problemów związanych z realizacją podatków lokalnych. Powiemy między innymi o opodatkowaniu zbiorników, silosów, opodatkowaniu majątku przedsiębiorców, szczególnie w kontekście tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł niespełna 2 miesiące temu, a także powiemy, moi drodzy, o kwestiach związanych z ulgą inwestycyjną u podatników podatku rolnego, przede wszystkim w kontekście paneli fotowoltaicznych, bo to chyba największe problemy rodzi. Z tych też powodów bardzo gorąco, serdecznie Państwa na to szkolenie zapraszam i do zobaczenia.